Tę przypowieść opowiedział im Jezus, lecz oni nie pojęli znaczenia tego, co im mówił. Muszę się przyznać, że dla mnie motyw owieczek, pastwiska, właśnie zielonej łąki, pasterza jest takim motywem dosyć bardzo wrażliwym czy narażonym na infantylizację, że będziemy to odbierali dosłownie do tego stopnia, że czasem myślimy, że nie, bo to będą takie same zielone łączki, a my będziemy sobie hasać w białych szatach po tych zielonych wzgórzach. Bardzo umniejszony obraz, ale w bardziej subtelnej wersji u mnie się przejawił na przykład, mam takie miejsce na ziemi, które w przypływie emocji nazwałem rajem na ziemi, taka dolina w Alpach. Zatem jest to jakoś obecne, że można umniejszać czy zbyt dosłownie traktować to, co Pan Jezus mówi. Tymczasem Ewangelia Świętego Jana, jak mówi Klemens Aleksandryjski, to jest Ewangelia duchowa. I o co chodzi świętemu Janowi w tym fragmencie, który przytacza? Ten pierwszy fragment, kiedy Pan Jezus mówi, że kto nie wchodzi do owczarni przez bramę i tak dalej, o rozbójnikach, jest nazwany mową zagadkową, którą właśnie Pan Jezus musi dopowiedzieć, wyjaśnić. I o co chodzi w tej Ewangelii? Myślę, że kluczem do tego jest w ogóle to, o czym jest cała Ewangelia Świętego Jana, o czym święty Jan chciał opowiedzieć w całej Ewangelii, do czego doprowadzić czytelnika swojej Ewangelii. I pierwszą taką rzeczą jest doprowadzenie ucznia do wiary w Jezusa Chrystusa, Syna Bożego, Mesjasza, Zbawiciela. Jak do tego dojść? Słyszymy o tym, że pasterz, czyli sam Pan Jezus, to jest ten, który woła, który mówi. Można powiedzieć, to jest ten, który się objawia, czy ten, który przyszedł objawić nam Ojca, pokazać, jaki jest Bóg. Właśnie Słowo stało się ciałem, czyli stało się czymś zrozumiałym dla nas. Pan Jezus przyszedł opowiedzieć o rzeczach duchowych, niepojętych naszym językiem, nie tylko językiem słów, ale całym swoim życiem. I od czego się zaczyna poznanie Boga? Od w ogóle usłyszenia tego głosu, usłyszenia tego, że On mówi, i inaczej się nie da tego usłyszeć, dopóki nie weźmie się do ręki Słowa Bożego. Że Słowo Boże to jest to, co Pan Bóg nam powiedział o sobie, ale także i o nas samych. I rzeczywiście tak jest z owcami, tymi dosłownymi, fizycznymi, że one nie pójdą za obcym, tylko znają głos swojego pasterza. Jak ktoś inny je zawoła, to ignorują, a za swoim pasterzem pójdą. I nie można inaczej poznać głosu Boga, jeżeli się go w ogóle nie słucha, jeżeli się z nim nie przebywa. Zatem słowo i modlitwa tym słowem to jest coś, co nas może wprowadzić na drogę poznania Boga i do tego też nas zachęca dzisiaj. W ogóle to prosiliśmy na początku mszy świętej w modlitwie zwanej kolektą, że Wszechmogący Wieczny Boże, prowadź nas do niebieskich radości. Niech pokorny lud dojdzie do Ciebie, do poznania Ciebie, do spotkania z Tobą.
Ale usłyszeć i zrozumieć, co mówi Bóg, to jest pierwszy krok, a drugim krokiem jest uwierzyć Mu. Jan, tak jak powiedziałem, chce doprowadzić do tej wiary, że ja słyszę, znam głos Boży, słyszę Go w swoim sercu, wiem, w jaki sposób On mówi, bo znam Jego też słowo i wiem, że to jest sposób Jego mówienia. I wierzę Mu. Dlaczego? Bo też woła mnie po imieniu, że to słowo nie jest skierowane tylko i wyłącznie do nas, jako do wspólnoty Kościoła, wszystkich, którzy się tu gromadzimy, ale to jest słowo skierowane do każdego z nas bardzo osobiście, po imieniu. Pan Jezus w tym słowie mówi dzisiaj do każdego z nas po imieniu i każdy z nas prawdopodobnie nieco inne rzeczy tam usłyszy, bo co innego Pan Jezus ma trochę do powiedzenia każdemu z nas. I dobrze tych serc nie zamykać, nie mieć zatwardziałego serca na słowo, ale otwarte na to, co chcesz mi, Panie, powiedzieć. Kiedy mówisz do mnie po imieniu i kiedy wydarza się spotkanie, pojawia się poznanie Boga, kiedy pojawia się wiara, a jej owocem może być zaufanie, no to możemy mówić, że wchodzimy w relację z Panem Bogiem, w relację przyjaźni, w relację zażyłości. I gdzie my wchodzimy tak naprawdę? Bardzo ładnie to skomentował dzisiaj święty Grzegorz Wielki, papież, w jednym z czytań brewiarzowych, że jeżeli ktoś wejdzie przeze mnie, będzie zbawiony, wejdzie i wyjdzie i znajdzie pastwiska. I komentuje to tak. Wejdzie to znaczy osiągnie wiarę. Wyjdzie od wiary do oglądania Boga, od wierzenia do kontemplacji, bo znalazł pastwiska wielkiego nasycenia. Że to jest pewna droga coraz głębszej zażyłości, która nas prowadzi do coraz bliższej więzi z Bogiem, do oglądania Jego twarzą w twarz. To jest oczywiście nasz cel w niebie. I tak wygląda niebo. Oglądanie Boga twarzą w twarz. A te wszystkie symbole, o których dzisiaj słyszymy, o których opowiada Pan Jezus, są tylko pewnym takim uproszczeniem dla nas, żebyśmy sobie jakoś uświadomili, jak bardzo Panu Bogu na nas zależy, jak bardzo jest dla nas bliski, jak bardzo chce siebie objawiać, bo po to przyszedł na ten świat. I to, co jest jakoś paradoksalne w osobie Pana Jezusa, że właściwie On jest każdą z tych postaci, o których Ty mówi, że jest i pasterzem, i jest i odźwiernym, i jednocześnie jest barankiem, barankiem zabitym, żyjącym na wieki, który daje swoje życie za owce, po to, żeby owce miały życie. I tak naprawdę, gdy wchodzimy do owczarni, to wchodzimy do samego Jezusa, do Jego serca. To jest to, o czym On mówi. Kto trwa we mnie, ma w sobie życie. Kto spożywa moje ciało, ten trwa we mnie. Trwanie, zamieszkanie w Bogu to jest coś, do czego chce nas doprowadzić Pan Jezus, który jednocześnie jest drogą prowadzącą do Ojca. Jest tym, który objawia nam Ojca i który nas wprowadza w najgłębsze tajemnice Ojca. Można powiedzieć, opowiada nam o najgłębszych tajemnicach Boga, jak przyjaciel przyjacielowi.
To są owoce zażyłości z Bogiem. No i oczywiście jest też ten motyw tutaj rozbójników, złodziei i innych. Jest to takie nawiązanie, może nie wprost. Przypuszcza się, że tam te słowa zostały wypowiedziane przez Pana Jezusa niedługo przed świętem dedykacji świątyni, na której miały być czytany 34 rozdział Księgi Ezechiela, który jest mową Boga przeciw złym pasterzom Izraela, którzy nie wypełnili swojego posłannictwa. I tam w tej mowie Pan Bóg mówi: ja sam będę szukał moich owiec, ja będę się o nie troszczył. I można przez kontrast, czy przez przeciwieństwo tego, czego nie zrobili pasterzy, powiedzieć za Ezechielem, że Bóg, a konkretniej mówiąc Pan Jezus, dobry pasterz, zagubioną odszuka, słabą wzmocni, o chorą zadbam, skaleczoną opatrzę, zabłąkaną sprowadzę z powrotem. Ja myślę, że to jest też moment, żeby się trochę zachwycić w ten dzień, jak dobry jest nasz Bóg, jak dobry jest Jezus, który chodzi za nami, można powiedzieć, ugania się za tymi owcami, za każdym z nas, ciągle woła po imieniu i idzie za nami, nawet nie tylko stoi w tej bramie, ale jak wiemy, że chodzi też i szuka i wchodzi w te najciemniejsze nawet doliny, największe ciernie naszych zranień, po to, żeby nas z nich wydobyć, żeby nas przyprowadzić znowu na bezpieczne miejsce, czyli do zażyłości z Nim, do przyjaźni z Nim, do tego, żeby doprowadzić nas ostatecznie tam, gdzie On jest, o co dla nas też prosił w 17 rozdziale Ewangelii Świętego Jana. Ojcze, proszę, aby ci, których mi dałeś, byli tam, gdzie ja jestem i aby oglądali chwałę moją, którą mi dałeś przed założeniem świata, abyśmy tam się znaleźli. Na tym zależy Panu Jezusowi, dobremu pasterzowi, czyli w łonie Ojca, miejscu, które jest miejscem najbezpieczniejszym, miejscem, którym jest tylko życie i szczęście. Amen.